Siemanko, co tu mamy? Czerymoja. Czerymoja z nasion, wiecie co? To jest tak mega proste w uprawie. Trzeci rok mam. Znosi cięcie nawet zimą, latem. Stało w, stoi w domu na oknie południowym cały czas. Zobaczcie, jaki ładny już kołeczek. Może się kiedyś doczekam swoich owoców. Ogólnie dwa zostawiłem. Można formować. Ła, fajny ma, ładny. Fajny ma zapach liści. Bez kitu. Kto ma czerymojkę, niech sobie sprawdzi. Zaraz ją przesadzę do ziemi własnej kompostowej, którą przez cztery lata zbierałem. Wiecie, różności śmieci, znaczy śmieci. No wrzuca się wszystko z ogrodu, nie? Wiecie, o co chodzi, liście, pierdoły i tak dalej. Zaraz zobaczymy stan korzeni, bo codziennie już musiałem podlewać. Jakbym jej nie ciął, to by miała jakiś metr wyżej. Ale naprawdę odporna roślina. W szklarni też trzymam. O tutaj, trochę jubel, bo sobie robię różne pierdoły. O tutaj, nie? Takie o. I one stoją cały czas tu aż do listopada, potem do, chowam do szklarni przydomowej i nic się nie dzieje. No tam trochę, hmm, trochę liście tam, wiecie. I też kombinuję, tnę i tak dalej. Naprawdę fajne, fajnie odporna roślinka. Niestety, ale pogoda dziś nie rozpieszcza, to będzie szybkie przesadzanie. No nie za dużej tam donicy. No ciekawi mnie właśnie stan korzeni. Zimno, kurde, w szklarni dziesięć stopni. Tu mam ziemię kompostową i tylko do niej wsadzę. Jestem właśnie ciekaw, co to da. O panie. O, się wrosło. O panie i pani. O kurwa. <laughs> Trzeba go puknąć. Nie wiem, jak to się zachować, czy straci liście, czy nie. O! Zobaczcie. Piękny stan ukorzenienia. Wszystko luksio. Dobra, spadła stara ziemia. Trochę kompostówki. Ile tutaj tego? O, jeszcze. Na gruncik, znaczy na dno. No. Przysypać trochę, normalnie jestem giga ciekaw. Wi- wiadomo, z takiej ziemi kompostowej to na początku no będzie ziela rosło. Jak się zie-, ziele wyrzuca, to zawsze jakieś tam nasiona, wiecie. No ale tam. Kto lubi grzebać w ziemi, to sobie ogarnie. Rozumicie? O. Jakie mokre, bo deszcz padał. Jakie <laughs> trzeba powciskać to bagno. Na rok, dwa myślę starczy. Ciekawy jestem, uda się z tymi... Znaczy, że takie, że kiedyś ten... Czy puści kwiaty, nie? Nie mam pojęcia zielonego. Może komuś się udało to doznać? O! Kurde, taka... Takie zbite dziadostwo wychodzi. <laughs> Dobra, tam zobaczymy.
Na górę damy takiej sypkiej. O! W domu podleję. Tyle. Co tu się szczypać? Żadne robactwo tego nie tyka. Czy w szklarni, czy w domu, nie ma takiej opcji. Naprawdę super sprawa te drzewko. Jak to czerymoja to było, ta? Skleroza. Gdzieś tu napisane miałem. Tak jest, czerymoja. Przesadzona dwudziestego szóstego marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No to rok temu, nie? Tyle. Ja się biorę dalej za robótkę. Także trzymaj ta się. Przesadzaj ta wiosna, kurde, jedziemy z tematem.